Cześć, ja jestem Cyprian. Pewnie niektórzy z was złapią się teraz za głowę, ale nagrywam na tym kanale o kreskówkach od 7 lat. Drugim moim filmem z początku 2015 roku i z niewybredną miniaturką był odcinek teorii ze SpongeBoba. Dotyczył tego, że w Bikini Dolnym wybuchła bomba atomowa, przez co organizmy zmutowały i właśnie dlatego mamy żywą, gadającą gąbkę, gadające ryby i inne dziwaczne organizmy. Dowodem ma być fakt, że na rzeczywiście istniejącym atolu Bikini w latach 40. i 50. były prowadzone testy detonacje bomb atomowych. Oznaczałoby to, że Bikini Dolne znajduje się w głębinach pod prawdziwym atolem Bikini, który widzimy w intrze, gdzie prowadzone były próby jądrowe, a skażenie promieniotwórcze przemieniło organizmy w znane nam postacie. Brzmi niewiarygodnie? A co jeśli powiem wam, że ta teoria została oficjalnie potwierdzona? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Pamiętaj o zostawieniu suba, jeżeli chcesz więcej odcinków ze SpongeBoba. Lecimy po milion w tym roku. Jeśli lubisz mój kanał i chcesz więcej, to wiesz co robić. Niedługo będzie też długo wyczekiwany specjal na 600 tysięcy subskrypcji, bo wiem, że niektórzy z was nie mogą się doczekać. I obczaj też moje ostatnie filmy. Zapraszam do oglądania. Cała teoria brzmi dość nieprawdopodobnie i to jedna z tych, w których więcej jakby zmyślania niż rzeczywistych dowodów. Prawdą jest, że na Wyspach Marshalla na atolu Bikini Stany Zjednoczone w latach 40. i 50. przeprowadzały testy bomb atomowych. Między innymi w ramach operacji Crossroads z 1946 mieliśmy eksplozję Bakera, którą widzicie właśnie teraz na ekranie. Wpłynęło to w oczywisty sposób na promieniowanie i mutacje żywych tam organizmów. W SpongeBobie miasto nazywa się Bikini Dolne, co niejako prowadzi nas do wniosku, że Bikini Górnym jest wyspa będąca w intrze. I czy to przypadek, że na Oceanie Spokojnym rzeczywiście istnieje atol nazwany Bikini? Atol to z definicji wyspa koralowa w kształcie pierścienia otaczająca lagunę. Jak wiemy, Bikini Dolne znajduje się wśród korali, a na marginesie błotnista laguna? Przyznajcie, że jeżeli akcja SpongeBoba dzieje się w miejscu, gdzie przeprowadzano testy bomb atomowych, to jest to świetny wątek w uniwersum naszej kreskówki. Odpowiedzi udziela nam nowy serial Show Patryka Rozgwiazdy. Program Patryka jest częścią oficjalnej fabuły SpongeBoba, dzieje się w tym samym świecie Bikini Dolnego. Wiem, że niektórzy mogą być zawiedzeni, że nie w oryginalnym SpongeBobie, jednak ten serial jak najbardziej jest kanoniczny. W jednym z epizodów, najdokładniej Kto jest dużym chłopcem, Patryk cofa się w czasie jakby inaczej do lat 40. XX wieku. Zapytacie, dlaczego cofa się w czasie? Nie wnikajmy, okej, to show Patryka i tyle. Jednak ówczesny Bikini, do którego się przeniósł, wygląda lekko mówiąc inaczej. Dość ponuro i znacznie odbiega od dobrze znanego nam Bikini Dolnego. Cały krajobraz jest szary, piaszczysty, praktycznie brak podwodnej roślinności. Coś jest nie tak. I nagle dostajemy szokującą odpowiedź. Na tablicy jest napisane niebezpieczeństwo. Strefa testów nuklearnych. Słychać także ostrzeżenia, że będzie przeprowadzany test.
Warning, warning. If you have entered the nuclear testing area, you are a knucklehead.
W dalszej części odcinka Patryk wchodzi do domów mieszkańców Bikini i okazuje się, że nie są oni prawdziwi. To manekiny stworzone do tego, aby sprawdzić, czy przetrwają wybuch i czy prawdziwi mieszkańcy będą mogli tam żyć. Mamy na nich nawet narysowany symbol promieniowania jonizującego. To promieniowanie pojawia się wskutek wybuchu jądrowego, gdzie powstaje nie tylko widzialne promieniowanie cieplne, ale także niewidzialne promieniowanie jonizujące. Całe Bikini Dolne zostało przygotowane do tego, aby przeprowadzić test. Końcowo mamy pokazany wybuch, Patryk wraca do siebie, zabierając kawałek manekina i zostaje dotknięty promieniowaniem, przez co cały czas rośnie. Wychodzi na to, że teoria jest potwierdzona. Ogólnie jeżeli chcielibyście odcinek, w którym pokazałbym teorię z kreskówek, które okazały się prawdą, to zostawcie lajka, suba i dajcie znać w komentarzu. Myślę, że coś dobrego mógłbym znaleźć. Dziwnie mi to mówić, zwykle teorie te mniej prawdopodobne nigdy się nie rozwiązują, a tutaj proszę, w Bikini Dolnym rzeczywiście doszło do testów jądrowych. To, co wydarzyło się w odcinku Show Patryka, jest ewidentnym nawiązaniem do rzeczywistych wydarzeń. Patryk cofa się w czasie do lat 40. XX wieku, czyli zobaczył Bikini Dolne z okresu od 1940, natomiast testy jądrowe na atolu Bikini Stany Zjednoczone rozpoczęły w 1946 roku. Czy to wszystko jest przypadkiem? Testy na atolu zakończyły się w 1958. Wychodzi na to, że życie w Bikini zaczęło się ponownie rozwijać w następnych latach po zakończeniu testów. Przecież widzieliśmy, jak okropnie miasto wyglądało w czasie testów jądrowych. Oczywiście teoria nie zgadza się jeden do jednego, nie mamy poruszonej kwestii mutacji bohaterów, poza Patrykiem, który jedynie rósł, ale główny trzon teorii jak najbardziej się zgadza. Wychodzi na to, że Bikini Dolny jest odzwierciedleniem rzeczywiście istniejącego atolu Bikini, a w zasadzie głębin w jego okolicy. Sami przyznajcie, że taki smaczek i potwierdzenie faktu wybuchów jądrowych w Bikini Dolnym to ciekawy fakt w uniwersum SpongeBoba. A wy co sądzicie? I czy oglądaliście show Patryka lub nowego SpongeBoba? Dajcie znać w komentarzu. Był z wami Cyprian, do kolejnego odcinka. No i cześć.